Cześć, witam wszystkich. Na tym filmiku porozmawiamy sobie o dryblingu i mikroruchach, które są właśnie związane z dryblingiem. Jak e, sami dobrze wiecie, w fifie, jak i w prawdziwej e, piłce nożnej dribbling to jest to, co kochamy najbardziej. Dzięki temu można wystrychnąć na dudka naszego przeciwnika. Dzięki dryblingowi możemy e, wyklarować sobie sytuację strzelecką, bądź e, wyjść z ciężkiej sytuacji, nawet spod pressingu, e, który jest nakładany często na nas, gdy wygrywamy mecz, a przeciwnik próbuje rzucić wszystko na jedną szalę i nas. Oczywiście dribbling nie każdym zawodnikiem będzie wychodził idealnie. Są zawodnicy, którzy są do, dosłownie stworzeni do tego, by spokojnie manewrować nimi przy pomocy lewej gałki i bez używania sztuczek. Królami takiego dryblingu są oczywiście zawodnicy niscy, zwrotni i bardzo zwinni, czyli na przykład Messi, Neymar, Ben Yedder, Moussa Diaby, Lorenzo Insigne. To, co ich łączy, to niski wzrost, duża zwinność i odpowiednia sylwetka. Także takimi zawodnikami najlepiej się drybluje, dlatego zawsze warto mieć takiego małego, zwinnego zawodnika, przynajmniej jednego w składzie, czy to na skrzydle, czy gdzieś w centralnej części boiska, a nawet sugerowałbym mieć takiego jednego pomocnika w środku właśnie do rozegrania. W moim przypadku jest to Vitinha, któremu wiem, że jak zagram piłkę, to jej nie straci, dlatego zawodnicy niscy najlepiej się do, do tego nadają, a takimi małymi ruchami możemy spokojnie rozegrać sobie piłeczkę. Ale sama lewa gałka to nie wszystko. Przycisk R jeden bądź R B na Xboxie sprawia, że nasz dribbling staje się jeszcze bardziej płynny. Nawet przerzucanie piłki z lewej do prawej nogi odbywa się znacznie szybciej niż bez tego przycisku, dlatego warto te, tego, e, z tego korzystać nawet już w polu karnym. Często w ten sposób uda, udaje się wymusić nawet rzut karny, gdyż piłka jest tak szybka, że przeciwnik nie jest w stanie nas, nas zatrzymać, ani odebrać nam piłki, także przycisk R jeden naprawdę się przydaje. Drugim przyciskiem jest przycisk po drugiej stronie pada, czyli L jeden bądź L B na Xboxie. I tak samo piłeczka również bardzo szybko chodzi. Szczerze mówiąc, nie zauważyłem nawet większej różnicy między podczas driblingu, czy to z L jeden czy R jeden, aczkolwiek zazwyczaj trzymam R jeden, bardziej to jest z przyzwyczajenia. A trzecią opcją, którą również może, możemy zastosować, żeby ten dribbling był jeszcze bardziej pikantny, to wciśnięcie jednocześnie R jeden i L jeden na Xboxie R B i L B. Wtedy piłka tak naprawdę się przykleja do naszej nogi i odwraca się razem z zawodnikiem, aczkolwiek wtedy nasze ruchy są troszeczkę wolniejsze, dlatego musicie mieć to, musicie mieć to na uwadze, że wasze ruchy będą wolniejsze, aczkolwiek obracanie się z piłką jest jeszcze bardziej dokładne, jeszcze bardziej gładkie i mamy jednocześnie bardzo dobrą kontrolę nad piłką, co również się przydaje właśnie w polu karnym, gdzie tak naprawdę milimetry decydują o tym, czy przeciwnik odbierze nam tą piłkę, czy nie trafi w nią idealnie i nas sfauluje, bądź ominie nas próbą odbioru. Także jak zwykle zalecam potrenować sobie na arence, czy to z L jeden, czy to z R jeden, bądź z obydwoma tymi przyciskami wciśniętymi naraz, a potem pamiętajcie, aby korzystać z tego w meczu, zwłaszcza ja polecam przycisk R jeden. Także to by było na tyle. Dzięki wielkie, do zobaczenia. Na razie.